Witam na kanale Planszowo. Szkoła Alchemii, co w pudełku. Jak może, jeżeli śledziliście mój kanał, to wspominałem o tym, że w pierwszy weekend września był w Łodzi konwent fantastyki i on się nazywał Kapitularz. O, <laughs> przypomniałem sobie. Jednym z wydawnictw, które udostępniło swoje gry, było wydawnictwo G3. Już kilka gier tego wydawnictwa jeszcze przed samym kapitularzem wam pokazywałem. Natomiast teraz dzięki uprzejmości właśnie tego wydawnictwa tutaj mogę pokazać wam kilka innych gierek. Jedną z nich jest Szkoła Alchemii. W takim małym oto pudełeczku wydanym przez G3. Polskie wydanie to jest rok 2014. W oryginalnej wersji, oryginalnie było to wydawane po angielsku i po rosyjsku. Jest już wersja 2.0, w Polsce to już nie wyszło. Są też dwa dodatki, które poszerzają. Gra jest w zasadzie niezależna językowa, mimo tam różnych tekstów i tak dalej. Opiera się na symbolach, więc jeżeli kogoś by zainteresowała, to można spróbować sobie zdobyć, sprowadzić te dodatki na przykład do niej. Dobrze, i co mamy w pudełku? Jak sobie odwrócimy tutaj na drugą stronę, to mamy coś takiego. Gracze wcielają się w rolę początkujących alchemików, którzy próbują zgłębić naukę warzenia eliksirów. Zaczynają od najprostszych receptur, by na koniec stworzyć najwyższy eliksir i najwyższy talizman magii. Gracz, który najlepiej opanuje tę sekretną sztukę, zdobędzie tytuł wielkiego alchemika. Jak sobie w ogóle wejdziecie na BGG, to tam też można znaleźć takiego PDF-a do wydruku, gdzie po pierwsze jest pudełeczko na karty, takie jeszcze mniejsze do wydrukowania i są też w postaci kart instrukcja zrobiona. Ona jest wprawdzie po angielsku, można ewentualnie nie drukować, ale są schematy też alchemiczne, co z czym łączyć, żeby jaki eliksir wyważyć i jak to stopniowo sobie rośnie. Gra jest przeznaczona dla 2 do 6 osób. Czas rozgrywki to jest 40 do 90 minut, próg wejścia to jest 10+. Dobrze, małe pudełeczko. W ogóle tak a propos pudełeczek, to wydawnictwo G3 tego typu gierek całkiem sporą ilość wypuściło.
Mam chyba nawet kilka rzeczy gdzieś tam w swoich zbiorach. Także gdzieś tam przy okazji kiedyś na pewno będzie możliwość pokazania wam. Dobrze. Mówię, gra jest używana, więc nie ma tu typowego unboxingu, tylko zaglądamy, co jest w pudełku, żeby się zorientować. Otwieramy sobie i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to bardzo fajnie napisana polska instrukcja. Dwustronna, nietypowa, dlatego że normalnie no to byłyby powiedzmy taka książeczka, którą by się otwierało, ponieważ tutaj musiało się to zmieścić w pudełku, więc zdecydowano się na taki wydruk właśnie pionowej, nie robiono z tego jakiejś książeczki. Jedynie po prostu zbindowano do składania tego wszystkiego, prawda? Także mamy tą instrukcję i mamy 72 karty. Tak, jak sobie tutaj weźmiemy, może to sobie teraz tutaj odsunę. Tu mamy to i tu mamy karty. To bardzo ładnie ilustrowane. Bardzo ciekawy styl. Karty są dwojakiego rodzaju. Są takie karty oraz są karty zaklęć. To są karty eliksirów i składników. Co do czego i tak dalej, to będę mówił w instrukcji. Będzie też oczywiście przykładowa rozgrywka oraz recenzja. Także bardzo prosta zawartość. I mówię, są do tego dwa dodatki, nie wydane po polsku. Jest nowsza wersja. A w tej wersji, jak sobie byście ściągali tego PDF-a, to tam też jest tor punktacji po prostu, nie? Więc jedynie trzeba sobie jakieś 6 żetonów po prostu dołożyć, żeby łatwo było te punkty sobie tam zliczać. Natomiast no tutaj, ponieważ nie ma, no to trzeba sobie wziąć jakąś kartkę, długopis i liczyć na bieżąco te punkty. To tak zdradzam mały fragment instrukcji. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Raz jeszcze dziękuję wydawnictwu G3 za wsparcie kapitularza, za przesłanie swoich gier, za wysłanie tam między innymi szybkiej kawki. Możecie filmy o tym obejrzeć na moim kanale, gdzie można było brać udział w tym turnieju, w szybką kawkę też. Pozdrawiam serdecznie.